Newport to miasto położone w południowo-wschodniej Walii, tuż przy ujściu rzeki Usk do kanału Bristolskiego. Oddalone jest niecałe dwadzieścia kilometrów od stolicy kraju. Może pochwalić się mostem transportowym przewożącym pojazdy w obie strony gondolą, ponieważ pozostałych w użyciu mostów jest tylko kilka na całym świecie, a rezerwat przyrody jest jednym z najlepszych miejsc w całym kraju do obserwacji życia ptaków. Czy miasto stało się ciekawą alternatywą dla stolicy kraju? Ruszam w stronę Walii i oddalonego pięćdziesiąt kilometrów od Bristolu Newport. Podczas drogi miałem okazję przejeżdżać jednym z mostów łączących Anglię i Walię. Jeśli pamiętacie odcinek ze szwedzkiego Malmo, wtedy miałem okazję pierwszy raz przejeżdżać mostem, który łączy dwa kraje. Po niecałej godzinie drogi docieram na przystanek autobusowy w Newport. I tutaj, podobnie jak w Bristolu, trzeba się było trochę powspinać, aby dostać się do swojego Airbnb.
Dzisiaj wychodzę trochę późniejszą porą, jest siódma trzydzieści.
Tym razem nie zrywałem się wcześnie rano, ze względu, że nie miałem wybranego miejsca na wschód słońca, a ilość atrakcji turystycznych w mieście bez problemu pozwala na zwiedzenie ich jednego dnia. Zwiedzanie zaczynam od anglikańskiej katedry należącej do kościoła w Walii. Swoją historią sięga roku czterysta siedemdziesiątego, kiedy to według tradycji książę i rycerz walijski założył na wzgórzu swoją celę pokutniczą. Po jego śmierci na początku szóstego wieku w pobliżu jego grobu zbudowano drewniany kościół, który stał się miejscem pielgrzymek. Został spalony, a następnie odbudowany już jako budowla kamienna. Dzisiaj kościół posiada nietypowy układ, ponieważ jest połączeniem elementów z różnych epok. Wchodząc do kościoła widzimy jego największy skarb – romański portal z jedenastego wieku. Oddziela on nawę od kaplicy Świętej Marii. Obecnie to nie tylko miejsce modlitwy, lecz także katedra, trzymająca w swych murach historię tego miejsca.
I can see you far and wide, across the ocean, above the clouds, in your presence I am free. I hear your whisper through the wind. Here, right now, there's no place that I would rather be. So let this moment last.
W oddali widać już nabrzeżną wschodnią część zamku, składającą się z trzech wież połączonych murem obronnym. Na dzień dzisiejszy zamek nie jest przystosowany do zwiedzania i jest zamknięty z powodu zagrożenia bezpieczeństwa zwiedzających. Lecz co doprowadziło go do takiego stanu? Pierwszy drewniano-ziemny zamek został wzniesiony pod koniec jedenastego wieku, który został zniszczony w tysiąc trzysta dwudziestym pierwszym podczas jednego z ataków. Drugi, tym razem murowany zamek, prawdopodobnie zaczął być budowany w połowie czternastego wieku. Od tego czasu przechodził z rąk do rąk, wytrzymywał liczne ataki wrogów, aż do ostatniego odnotowanego szturmu w tysiąc sześćset czterdziestym dziewiątym. To właśnie od tamtego momentu zamek jest opuszczony i popada w ruinę. Teraz musiałem podjąć decyzję, do którego z dwóch oddalonych w różne strony od siebie miejsc się udać. Pierwsze to rzymska twierdza i łaźnie obejmujące ruiny oraz stanowiska twierdzy legionistów. Jednak wybrałem rezerwat dzikiej przyrody w południowo-wschodniej części miasta. Jest to jedno z najlepszych miejsc w kraju do obserwacji życia ptaków. Wokół podmokłych łąk znajduje się siedmiokilometrowa sieć ścieżek z licznymi punktami widokowymi. W ciągu roku krajobraz rezerwatu się zmienia i w zależności od tego, kiedy go odwiedzisz, zobaczysz zupełnie inne widoki.
Przyjechałem tutaj w lecie, czyli w momencie, kiedy można się cieszyć roślinnością rezerwatu w pełnej okazałości. Właśnie w lecie łąki bogate są w dzikie kwiaty. Podczas swojego spaceru możesz podziwiać przepiękny krajobraz czy wypatrywać ptaków. Wstęp do rezerwatu jest bezpłatny, a na jego terenie znajdziesz kawiarnię, obiekty widokowe czy kilka tras przygotowanych specjalnie do poznania tego miejsca. Spacer wzdłuż wybrzeża to widok na ujście rzeki czy ulokowaną w północnej części parku latarnię morską. A to jest tylko jeden z ponad siedemdziesięciu rezerwatów przyrody w całej Walii. Teraz czas na niezwykłe miejsce. Może jego wygląd tego nie oddaje, ale jest to jeden z dwóch działających mostów transportowych w Wielkiej Brytanii. Natomiast na całym świecie nadal używa się zaledwie kilku sztuk. Działa, można powiedzieć, jak tor kolejowy, po którym porusza się wagon. Na wagonie zawieszona jest gondola, którą można przeciągać z jednego brzegu na drugi za pomocą liny holowniczej. Obecnie trwa remont, lecz była możliwość wejścia na szczyt jednej z wież, a tym samym był to jeden z najlepszych punktów widokowych na miasto. Myślę, że Newport to idealne miasto dla osób chcących uciec przed tłumem turystów, posiadając z jednej strony miejsca do zwiedzania, lecz także tereny na świeżym powietrzu, gdzie możemy podziwiać wszechobecną zieleń. Miasto, w którym dowiesz się o jego historii, a z drugiej odpoczniesz. Jest ciekawą opcją, którą warto wziąć pod uwagę podczas swojej podróży po Walii. W dalszą drogę ruszam do miasta, gdzie zobaczyłem najpiękniejszy wschód słońca w swoim życiu.
Dzięki za obejrzenie całego odcinka. Jeśli jesteś tutaj nowy, nie zapomnij o subskrypcji, a my widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnego wyjazdu. Do następnego.